Cześć, z tej strony Marek. Dziś chciałem pokazać Wam malutką grę A Gentle Rain, grę, którą dostałem do recenzji od wydawcy Incredible Dream Studios, za co bardzo dziękuję. A Gentle Rain to nie jest gra nowa, gra była wydana już kilka lat temu przez innego wydawcę, no teraz została wznowiona. Ja nawet kojarzę, była w sklepach polskich, tam można ją kupić kilka lat temu, nawet miałem ją gdzieś na oku, bo to jest tak naprawdę gra stricte do solo, no i można grać więcej osób, ale to jest gra solo właściwie. Nawet gdzieś tam ją chciałem kupić, właśnie potem zniknęła, nie było, nie była dostępna przez jakiś czas, teraz się pojawiła znowu. To jest taka gra łamigłówka, taka gra kafelkowa, w której chodzi o to, żeby sobie układać kafelki jeziora w taki sposób, żeby na tym jeziorze zakwitły kwiaty lilii, bo ten tytułowy deszcz tutaj sobie pada i wy jesteście nad tym jeziorkiem i się relaksujecie i te kwiaty lilii tylko zakwitają podobno, kiedy pada deszcz i musicie sobie tak to poukładać, żeby te kwiatki gdzieś tam się pojawiły. Ale cała gra nie chodzi w niej o jakby według autora, przynajmniej według tego, co jest napisane na pudełku w instrukcji, o wygrywanie, o przegrywanie, tylko bardziej o, o taką relaksującą, wyciszającą po prostu zajęcie na dziesięć piętnaście minut. No i faktycznie ta gra taka troszeczkę jest, zasady są banalne, gra jest kompletnie niezależna językowo, w ogóle polska instrukcja jest do pobrania w formie P D F, a ta instrukcja to są jakieś kilka malutkich stroniczek. Pokażę Wam zresztą zaraz, jak ta gra wygląda nad stołem i potem sobie przejdziemy do podsumowania. No więc zapraszam nad stół. Tak wygląda pudełeczko do Gentle Rain, malutkie, jak już wcześniej widzieliście. Sobie otworzymy, w środku za dużo tutaj rzeczy nie ma, bo tak naprawdę mamy instrukcję, dwadzieścia osiem kafelków i osiem drewnianych znaczników. Sobie gdzieś tu może połóżmy. Instrukcja, instrukcja jest bardzo króciutka, zasady są bardzo proste. To jest taka gra, którą możecie, nie wiem, kupić, przeczytać w minutę gdzieś tam w kawiarni i tak naprawdę zacząć grać. Tu mam jakąś ulotkę reklamową wydawcy z jakimiś innymi grami. No i tak, w środku mamy kafelki, mam dwadzieścia osiem kafelków, to są kafelki jeziora, które będziemy sobie na stole układać. Musimy je układać w ten sposób, żeby stykały się tymi tutaj kwiatkami. Te same kwiatki dokładam z lewej, prawej albo z góry, z dołu. I tak musimy dołożyć kolejny kafelek, żeby się ten obrazek tego kwiatka stykał. I będziemy sobie wszystkie te kafelki na stole rozkładać, układać w ten sposób, żeby dołożyć pomiędzy nimi znaczniki roślinek, znaczniki lilii, kwiatów, dlatego że jeśli ułożymy sobie taki kwadrat, który składa się z czterech kafelków, no to możemy w tej dziurze, która powstanie na środku, zresztą zaraz zobaczycie, dołożyć sobie taki kwiatek, który tutaj mamy. Celem gry jest ułożenie wszystkich ośmiu lilii na tym jeziorze, które sobie będziemy tutaj tworzyć. Jeśli nam się uda wszystkie osiem dołożyć, zanim skończą się kafelki na stosie, dostajemy osiem punktów plus tyle, tyle punktów, ile zostało kafelków. Jeśli kafelki nam się skończą szybciej, zanim ułożymy wszystkie kwiatki, no to dostajemy tyle punktów, ile mamy kwiatków. No i to tyle. Liczymy sobie te punkty i już. Jak wygląda rozgrywka? Rozgrywka wygląda tak, że na początku samej gry zaczynamy ściągając górny kafelek z, z tego stosu.
I jakoś go sobie tam na stole układamy i to będzie nasz początek, sobie jakoś ułóżmy, nie wiem, tutaj początek tego naszego jeziora. Teraz dociągamy kolejny kafelek, który będziemy musieli jakoś tam sobie ułożyć i musimy go dołożyć do tego kafelka w ten sposób, żeby gdzieś tam się nam pokrywały te kwiatki. Czyli na przykład możemy ułożyć tak, no ale nie możemy ułożyć tak, bo tutaj ten kwiatek się nam nie zgadza. Czyli powiedzmy, że ten kafelek dołożymy sobie w ten sposób. I mamy już drugi, mamy nasze jeziorko. Celem jest ułożenie czterech kafelków, bo wtedy w ten środek, w ten, w to miejsce, które stoi po środku, będziemy mogli sobie włożyć, położyć kwiatek. Dobieramy kolejny kafelek. Co my tutaj mamy? Jakieś coś takiego. No to nie wiem, dołóżmy go na przykład tu, powiedzmy. Eee, może to przesunę, żeby tu miejsce sobie zrobić. Będę starał się w lewo dokładać, żeby to się zmieściło. Jakiś tam mamy kolejny kafeleczek. Eee, no i nie wiem, niech on powiedzmy będzie dołożony tutaj. No i co? Mamy jakiś jeszcze jeden, dołożyliśmy, czy on nam gdzieś tu pasuje? No możemy go dołożyć na przykład tu, moglibyśmy go dołożyć gdzieś tam, ale możemy go dołożyć idealnie w tym miejscu. I w tym momencie zauważcie, że zamknęliśmy sobie cały kwadrat. I teraz w to miejsce, które powstało tutaj, możemy dołożyć sobie kwiatek. Możemy dołożyć sobie taki kwiatek, jaki chcemy, spośród tych, które tutaj sąsiadują z tym pustym miejscem. Czy mógł to być ten taki czerwony, żółty albo biały. No to powiedzmy, że ja położę sobie ten żółty. I teraz gramy dalej. Dokładamy na przykład jakiś kolejny i kolejny mamy taki i na przykład sobie go, nie wiem, damy tu. Kolejny kafelek, taki z białym, no to spróbujmy go dołożyć tu. I co my tu mamy? Jakiś jeszcze jeden. Tu możemy, tu możemy, ale o proszę, widzicie, możemy też dać go tu. <clears throat> I mamy kolejny kwadrat zamknięty. I teraz możemy sobie dać jeden z tych kwiatów. Dajmy na to ten biały. I mamy już dwa kwiaty na naszym jeziorze. I tak przebiega rozgrywka. Dociągamy te kolejne kafelki i staramy się tak je dokładać, żeby te wszystkie osiem kwiatków dołożyć. Im więcej kafelków nam zostanie, kiedy dołożymy te osiem kwiatów, tym więcej punktów zdobędziemy. Tak jak mówiłem, jeśli nam się nie uda wszystkich kwiatów dołożyć, zanim ten stos się skończy, no to liczymy, ile mam kwiatków, ile mam punktów. I tak wygląda właściwie cała rozgrywka w Gentle Rain. Tam jest napisane w instrukcji, że można grać w kilka osób, no ale to właściwie nie wiem, na tej zasadzie, że na zmianę sobie dokładacie te kafelki albo dyskutujecie o tym, ale generalnie to jest taka chilloutowa rozgrywka solo, dokładanie tych kafeleczków i układanie tych kwiatków. No i właściwie to tyle. Tak wygląda cała rozgrywka. Przejdźmy sobie teraz do krótkiego podsumowania. No więc ja mogę powiedzieć o Gentle Rain. No to, to jest taka, no, taka po prostu malutka, prościutka giereczka. Ja takie gierki czasem lubię. Bardzo lubię na przykład na wyjazdy brać taką grę Orchard albo Grove. To są takie gry karciane, gdzie mamy dziewięć kart i z tych kart sobie coś tam układamy i punktujemy. Tam akurat jakieś owocki układamy jedne na drugich i zbieramy punkty. Tu układamy kafelki jeziorka i zbieramy sobie punkty za kwiatki.
I to tyle. Ale gra faktycznie taka chilloutowa, relaksująca, taka gra, w którą możecie zagrać wy, może zagrać wasz dzieciak, możecie sobie włożyć gdzieś do torby, do plecaka i faktycznie wziąć ze sobą. Wygląda całkiem ładnie, mamy drewniane te kwiatki, kartonowe, grube kafelki, no ale to takich cudów nie ma. Gra jest na pudełko od ósmego roku życia, chociaż nie można spokojnie moim zdaniem z pięcio-sześciolatkiem sobie zagrać, czy dać dziecku taką grę, żeby sobie właśnie poukładało. Jeśli lubicie takie proste łamigłówki, no to, to polecam. No to nie ma jakiejś głębi, tak jak nie wiem, gdzieś tam w Kaskadii czy Kaliko, także nie spodziewajcie się jakiegoś, nie wiem, teraz tego, że mózg wam paruje, bo gra też jest losowa, dobieracie kafelek i gdzieś go dokładacie. Ale powiem szczerze, gra się całkiem przyjemnie i, i taka jest idea tej gry, że jak macie właśnie teraz przerwę na kawkę czy na herbatkę dziesięć piętnaście minut, to sobie wykładacie tą grę, puszczacie sobie jakąś tam chilloutową muzyczkę i się relaksujecie, coś sobie układacie, mózg wam trochę pracuje, coś tam kombinujecie, myślecie, myślicie, pakujecie tą grę z powrotem do pudełeczka, wkładacie na półkę czy wkładacie do torby, także jako taka, taki filerek na, na dziesięć piętnaście minut, jeśli lubicie takie chilloutowe łamigłówki, no to wam polecam. Jak szukacie czegoś bardziej zaawansowanego czy takiego jakiegoś złożonego, no to na pewno ta gra nie jest dla was, ale cena tam oryginalnie ta gra kosztuje dwadzieścia dolarów, no to na takie pudełeczko to jest tam do przeżycia, taka po prostu mała gierka, którą można sobie kupić gdzieś tam, pograć, popykać, nie zajmuje dużo miejsca na stole, więc mi się grało przyjemnie, myślę, że zostanie u mnie w kolekcji, w tym sensie, że ja lubię takie małe gry właśnie gdzieś tam czasem brać i z córką lubimy sobie w takie gry pograć, w zasadzie trochę kooperacyjnie, wspólnie coś tam pogłówkować, gdzie dołożyć, także spoko, taka fajna, lekka, przyjemna, mała giereczka, no ale wiadomo, bez jakiegoś szału i rewelacji. Zostawcie łapkę w górę, jeśli Wam się podobał, zachęcam do subskrypcji mojego kanału, no i do odwiedzenia mnie na wszystkich tych moich Twitterach, Facebookach, Instagramach, linki też znajdziecie w opisie tego filmu. Dzięki za uwagę, cześć!